Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na zapowiadany już odcinek zdrapkowej udawanej paczki Zdrap Party. Już widzicie po obrazku, jaka to jest zdrapka, którą wybrałam. No i postanowiłam, że zdrapię te wszystkie zdrapki w jednym odcinku. Jest tutaj 25 sztuk z 5 kolektur, więc jest tam 5 paczek pomieszanych. Nie ma wszystkich numerów, ale niektórych jest po dwa. No i zobaczymy, czy będzie szczęśliwa dla mnie ta zdrapka, czy nie. Premiera była bardzo szczęśliwa. No i poszukamy szczęścia w tej zdrapce. Obstawiajcie, ile będzie. Ja nie wiem, ile będzie, ale włożyłam tutaj te wygrane z tamtych poprzednich zdrapek, więc jakby tak trochę nie czuję tej, że tak powiem, że wydawałam pieniądze na to. No i bawimy się dalej po prostu, zobaczymy, może coś się uda. 250 zł na zdrapeczki kupowane każdego dnia, bo ja sobie tutaj tak zaznaczałam, że trzeciego na przykład, tutaj trzeciego, ale w innej kolekturze, tutaj pierwszego, 30, też chyba drugiego mi się udało kupić. No w każdym razie kupowałam tak jak mogłam, bo też nie chciałam kupować w tej samej kolekturze na drugi dzień, no bo nie wiem, czy ta paczka się sprzedała, czy nie. W każdym razie sobie będziemy drapać. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, bo nie wiem, czy przybliżać, po prostu będę mówić. Pewnie w tle będziecie słyszeć mojego pieska, więc zaczynamy sobie od jedynki i szukamy tutaj takiej oto czapeczki, symbol takiej imprezowej. No i co? Trzymajcie kciuki, zaczynamy. Mamy awokado, szminkę, różę i mamy pierwszą wygraną partii. Lustro, kokardę, dzwoneczek, saksofon, pierścionek, kości, czy coś jeszcze będzie? Jabłuszko, korale, okulary i perfumy. No i mamy tutaj wygraną. No i patrzymy, co my tu mamy. Może ja troszkę przybliżę, bo tak naprawdę są strasznie słabe te elementy, takie wiecie, mało widoczne. Mamy tutaj 10 zł. No i dobrze, niech będzie zawsze coś, więc już nie będzie na pusto. Zdrapka z numerem 3 i ta sama paczka. No i szukamy. Czekajcie. Więc jedynka była szczęśliwa. Lustro, aparat, serce, saksofon, but, perła, prezent. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Kości, róża, sweter, kokarda. I mamy party, kochani, mamy kolejne party.
Sukienka, czapka, awokado. Wiecie, może ktoś powie, że jakby no, dużo zdrapek z jednej paczki, ale wiecie, że w paczce potrafi być 5-6 wygranych. No i wyciągnąć same wygrane to też trzeba mieć szczęście. Więc uważam, że super. No i patrzymy, co my tutaj mamy. No jestem w szoku. 10 i 10. Mamy 20 zł, więc w sumie bardzo się cieszę. X, X. Dobrze. No kolejna zdrapeczka. Już inna paczka z numerem 7. No to szukamy wygranej. Czekajcie. I szukamy. Pierścionek, okulary, kapelusz, prezent, perła, róża, szminka, wiśnia, kości, dzwoneczek, kokarda, serduszko. Ciekawe, czy siódemka będzie szczęśliwa, czy nie. Saksofon, awokado, perfumy, winogrono, jabłuszko. I ta zdrapka już jest pusta, także mamy pierwszego pustaka. Pierwszego pustaka mamy. Kupowany pierwszego. <laughs> Kolejna zdrapka. Jest to zdrapka też z paczki, z pierwszego i z numerem 8. No dobrze. Szukamy. Cukierek, saksofon, torba, wiśnia, awokado, but, jabłuszko, fortepian, kapelusz, pierścionek, kości, perła, sukienka, lustro, okulary, róża, nie pierścionek, tylko sweter i prezent. No niestety ósemka tym razem nie spisała się. Ok, troszkę Was oddalę. Kolejna zdrapeczka i kolejna ósemka, ale z innej paczki. No i zobaczymy. Fortepian, awokado, kapelusz, róża, sweter, lustro, sukienka, korale, cukierek, perła, aparat, perfumy, serce, kokarda, prezent, winogrono, dzwoneczek, szminka, kości i wiśnie. No, kolejna zdrapka jest pusta. Dobrze. Następna z numerem 9. Szukamy. Inna paczka. Okulary, sweter, dzwoneczek, kokarda, prezent, róża, cukierek, saksofon. Mam nadzieję, że coś się pojawi. Perfumy, sukienka, szminka, jabłuszko, kapelusz, wiśnia, aparat i serce. No, kolejna jest przegrana. Ok. Następna, dziesiątka i ta sama paczka.
Mamy party. Jest. Tutaj sama pierwsza. Aparat, serduszko, pierścionek, okulary, szminka. Czy jeszcze coś będzie? Jabłuszko, sweter, dzwoneczek, róża, kapelusz, perła, sukienka, winogrono, saksofon, perfumy, fortepian, awokado, torba i cukierek. No i patrzymy, co my mamy tutaj. Mamy 10 zł. No ale lepiej to niż nic. Literka Z. Ok. Kolejna zdrapka z numerem 10. Inna paczka. I szukamy torba, korale, wiśnia, pierścionek, fortepian, jabłuszko, kokarda, cukierek, kapelusz, winogrono, saksofon, róża, perła, kości, lustro, prezent, awokado, serce, sukienka i sweter. No niestety, ale jest pusto. Ok, SZ. Kolejna zdrapka z numerem 11. I szukamy wygranej. Sweter, róża, kapelusz, wiśnia, pierścionek, korale, fortepian, kości, torba, kokarda, dzwoneczek, serce, awokado, szminka, cukierek, saksofon, prezent i aparat. Niestety pusto. Pusto. Dobrze. Znaczy niedobrze. Z numerem 13 zupełnie inna paczka i szukamy. Kupowane te zdrapki kiedy? Trzeciego. Dobrze. Pierścionek, szminka, cukierek, serduszko, lustro, saksofon, perfumy, winogrono, róża, kapelusz, naszyjnik, perła, aparat, torba, wiśnia, fortepian, okulary, sukienka i kości. No niestety, ale jest pusto. Trzynastka pusta. Teraz mamy czternastkę. No i patrzymy. Trzymamy kciuki. Kokarda, aparat. Może jakaś perełka by się nam tutaj trafiła, co? Torba, róża, fortepian. Mamy party. Super. Wygrana jest w numerze 14. Inna paczka.
Mamy drugie party, super. Serduszko i szminka. No ciekawe, czy będzie 20, czy coś więcej. 10 i 10. No mamy 20, ale też się cieszę, nie powiem. X, X. Dobra. Do wygranych. Jeszcze troszkę tych zdrapek jest, więc jest szansa. Kolejna zdrapka z numerem 16. I szukamy. Serduszko, sukienki, sukienka, kapelusz, saksofon, jabłuszko, cukierek, awokado, wiśnia, kości, naszyjnik, perła, dzwonek, torba, pierścionek, prezent, róża, okulary, aparat i ostatnie lustro. Także jest pusto. Ok. Ale naśmieciło się. Kolejna zdrapka z numerem też 16, inna paczka. No i patrzymy. Aparat, jabłuszko, kokarda, okulary, naszyjnik, lustro. Mamy party, super, bardzo się cieszę. Prezent, winogrono, torba, kości, perła. Mamy awokado, perfumy, sweter, szminka i wiśnia. A tutaj mamy 10 zł. No dobra, same dziesiątki i dwudziestki powybierałam, no ale lepiej już to niż nic. Numer 17 i ta sama paczka. No zobaczymy, czy będzie dwie zdrapki pod rząd wygranych. Kokarda, ale nie zawsze mogłam wybierać, więc musiałam wziąć to, co jest. Szminka, prezent, lustro, dzwonek, fortepian, serce, cukierek, róża, kości, aparat, nie aparat, tylko okulary. No, niestety aparat jest na samym końcu, nie ma wygranej. Dobrze, odkładamy tu. Jeszcze troszkę nam zostało, numer 18. No i patrzymy, czy coś tutaj będzie. Już inna paczka. Szminka, wiśnia, aparat, lustro, jabłuszko, okulary, sweter, róża, perfumy, naszyjnik, perła, pierścionek, torba, serce, prezent, kapelusz, kokarda, dzwoneczek i na samym końcu bucik, więc niestety jest pusto. Ok, następna zdrapka z numerem 18 też, ale inna już paczka. No i patrzymy, czy coś tutaj będzie. Dobrze, zaczynamy. Mam nadzieję, że dobrze widzicie.
O, mamy party, super. Naszyjnik, perła, aparat, perfumy, kolejne party, wiśnia, kolejne party, no to chyba już będzie ta perełka. Kolejne party, super. No zobaczymy, czy będzie kolejna, no nie ma. Jabłuszko, ale jest szansa na 50 zł. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, cztery jest, dobrze. No to co my tutaj mamy? 30, 30, 60 mamy. 30, 90, 100. Mamy stówę. Także mamy, kochani, perełkę. Lubię tę zdrapkę <laughs> z numer 18. No jest perełka, bardzo się cieszę. SSS. Na premierze też miałam perełkę, także no jestem mega zadowolona. Naprawdę bardzo się cieszę. Z numerem 18. Kupiona 2 lipca. Była to środa, także bardzo się cieszę. No kurczę, no, <laughs> przepraszam. Dobrze, 19, numer 19 i inna paczka. Szukamy, może jeszcze będzie perełka. Ale się cieszę. Pierścionek, naszyjnik, torba. Ja już jestem zadowolona, bo już jestem zadowolona. Już połowa jest, także super. Bucik, serce, prezent i mamy party. Mamy kolejną wygraną. Jest tutaj, zobaczcie. Szukamy, może jeszcze będzie sukienka, sweter, kapelusz i cukierek. No i patrzymy, co my mamy. Czy mamy 10 zł, czy coś więcej? No mamy 10 zł, ale bardzo się cieszę. Lepiej 10 zł niż nic. Dobra, teraz inna paczka z numerem 19. No to patrzymy, co tutaj mamy. Czekajcie. Okulary, serce, kokarda, lustro, cukierek, winogrono, aparat, jabłuszko, fortepian, korale, kości, buciki, wiśnia, sukienka, sweter, torba, perła, no i pierścionek. No niestety tutaj już jest pusto. Ok, ale jeszcze mamy troszkę zdrapek. Z numerem 19, zdrapka i inna paczka po prostu. Serce, cukierek, szminka, saksofon, torba, dzwoneczek, okulary, prezent, sweter, mamy party, wow, super. Aparat, pierścionek, kokarda, perfumę i wiśnia. No i patrzymy, co tutaj jest. Znowu 10 zł. No, dziesiątek jest mnóstwo. No ale tak jak mówię, cieszę się z każdej <laughs> dziesiątki. Jeszcze mamy trochę zdrapeczek. Jest szansa. Z numerem 20 zdrapeczka.
I szukamy. Cukierek, perfumy, fortepian, sweterek, aparat, serduszko, wszystkich nie czytam elementów, awokado, kości, wiśnia, saksofon, jabłuszko. No i kolejny pustaczek, niestety nie ma nic. T, W, dobrze. Ale śmieci się zrobiło. Z numerem 20, kolejna zdrapeczka. I patrzymy. Inny numer. Awokado, saksofon, szminka, wiśnia, torba, kokarda, sweter, lustro, perfumy, kapelusz, fortepian, jabłuszko, kości, cukierek, dzwoneczek, serce, winogrono, but, prezent i ostatnia różyczka. No niestety pusto. Te końcowe są puste, ale jeszcze mamy raz, dwa, trzy, cztery. Trzymajcie kciuki, żeby coś się pojawiło. Zdrapeczka z numerem 21. No i szukamy. <clears throat> Cukierek, kokarda. Mamy party, super. Czapka, okulary, dzwoneczek, awokado. Mamy kolejne party, super. But, wiśnia, fortepian, perfumy, serce. No i dobrze, patrzymy, co my mamy tutaj. 10 i 10. Kolejna dwudziestka. Też lubię, też biorę. <laughs> Dobrze. Ok. Kolejne, ja już nie wiem, jaka jest wygrana, już muszę liczyć na nowo, ale cieszę się bardzo. Z numerem 22 i zdrapka też numer 22 paczka. No to zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Kupowana trzeciego. Dobrze. Szukamy wygraną. Prezent, awokado, serce, dzwoneczek, sukienka, aparat, torba, jabłuszko, perła, winogrono, perfumy, sweter, kokarda, pierścionek, wiśnia, saksofon, kapelusz, naszyjnik, róża i kości. No niestety ta już jest pusta. Ok. I następna, przedostatnia zdrapeczka z numerem 23. I szukamy. Sweter, kości, czy jeszcze coś dołożymy do tej wygranej, cukierki, okulary, sukienka, dzwoneczek, kokarda, winogrono, saksofon, róża, fortepian, prezent, perła, szminka, serce i aparat. No niestety pusto. Ok, i ostatnia zdrapeczka z numerem 24. Zobaczymy, czy będzie tutaj jakaś wygrana, czy nie.
Mamy prezent, mamy fortepian, jabłuszko, saksofon, winogrono, kokarda, perła, awokado, naszyjnik, perfumy, serce, wiśnia, torba, sweter, kości, okulary, róża i cukierek. No, ostatnia już się okazała pusta, ale teraz sobie zrobimy takie podsumowanie. Tu są zdrapki przegrane, a tu są zdrapki wygrane, więc sobie policzymy, ile przegrało. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 zdrapek, że tak powiem, przegrało. Zobaczcie, ile śmieci jest, widzicie? A tutaj mamy raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 9 zdrapek wygrało. Uważam, że to jest bardzo dobry wynik. No i co? Teraz liczymy. 10, 30, 40, 60, 70, 170, 180, 190, 210. 210 zł na 250. Jestem 40 zł na minusie, ale jestem naprawdę bardzo zadowolona, bo no uważam, że fajnie. No mogłoby być na plus, ale perełka, która mi się tutaj trafiła, uratowała całą sytuację. I jest to perełka, słuchajcie, zaraz Wam powiem, numer 18 i tak jak mówiłam, drugiego kupowane. Wygrały zdrapki 30 kupowane, pierwszego, trzeciego, drugiego, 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 30 i trzeciego. W sumie każdego dnia kupiłam zdrapkę, gdzie tam była jakaś wygrana. No powiem Wam, że jestem zadowolona, więc myślę, że jest to dobry wynik, bo jak się kupi taką zwykłą paczkę, to czasami 140, 150 wraca, a tutaj mam 210 zł. Jest to bardzo dobry wynik. No i co, kochani, do zobaczenia w następnych odcinkach. Zobaczymy, jak tam będzie dalej, bo no tak jak mówiłam, że będziemy mieli wesele, więc może nagram kilka odcinków do przodu, bo nie będzie po prostu czasu. No ale jak na razie jeszcze jest troszkę czasu, to będę po prostu na bieżąco nagrywać. Ja Wam dziękuję jeszcze raz. Cieszę się, że wzięłam tą zdrapkę. No i kolejnej, że tak powiem, kolejna perełka do mnie trafiła. Naprawdę, <laughs> no jest to miłe, naprawdę jest to bardzo miłe. No i co? Do zobaczenia. Buziaczki, pa pa.